100 lat, Muffinka! Muffinka, dzisiaj swoje urodziny spędzasz w Disneylandzie! Ale nie będzie tak łatwo, bo idę z tobą!
Z tobą Pusheen? Z tobą Pupupurin? Przecież myślisz, że go wpuszczą?
Wcale nie jestem taki duży. Boję się, że nie, trzeba będzie go jakoś ukryć.
Na wszelki wypadek ty pójdziesz ze mną. Aktualnie jesteśmy w pokoju dzwoneczka w Disney.
W Disneylandowym hotelu. Najlepsze urodziny ever.
Jeśli też uwielbiacie mieć urodziny, koniecznie zostawcie kciuka do góry.
Dopijam moją kawkę i lecimy.
Z ciasteczkiem pompopurinowym.
Racja, trzeba się dostać na kolejkę.
Pięknej bestii.
Tylko 2 godziny oczekiwania, Kitek.
Możemy się jeszcze wycofać?
Dzwoneczek mówi, że nie Kitosław, więc wow, jak to ślicznie. Lecimy!
Kitek, co ty robisz? Przecież mieliśmy iść.
No chcę go do worku próżniowego, żeby mniej miejsca zajmował, nie zobaczą.
Kitek, przestań się wydurniać, idziemy!
No przecież, a jak go nie wpuszczą?
No dobra, zacznijmy. Patrz, wita nas Miki i Mini.
Teraz chodźmy, troszeczkę go ściągnęłam.
Czekaj, Pompopurin, jak będziesz niegrzeczny, to zrobimy ci crash test pupci.
Idziemy do windy, słuchajcie, ściągnęłam mu trochę pupcie, może go wpuszczą.
Mówiłem worek próżniowy.
Kitek, śniadanko do łóżka. Są dzisiaj moje urodziny, czemu mi nie zamówiłeś?
To widzowie będzie ciężki dzień.
Ciężki, jeśli nie wpuszczą Pompompuryna. W tej windzie w ogóle Miki do was mówi, który jest poziom. Miki, powiedz coś.
Stresuję się. Słuchajcie, musimy szukać specjalnego wejścia, bo mamy z hotelu 15 minut przed czasem. Idę za ludźmi, żeby wiedzieć, którędy to.
Sprawdzamy wytyczne parku.
O nie, nie ma, że psa.
Nie ma, że psa.
Przeszliśmy security i wydaje mi się, że już chyba najgorsze za nami, miejmy nadzieję. I ta wielka kolejka to jest dla specjalnych gości. Tam jest 4 razy.
Tak.
Cinnamon!
Co jest?
Biegniemy! Puścili nas.
Udało mi się dostać.
No, puścili go i czekamy właśnie na kolejkę Ciekawe, ile będziemy czekać, bo rok temu czekaliśmy 2 godziny.
Pięknej bestii!
2,5.
No.
Mam nadzieję, że będzie warto czekania. Boję się, że ktoś mnie tam zje.
To jest mój zamek, ponieważ mam dzisiaj urodzinki. Jej, już prawie, tak?
Moje favorite postacie. Znów się widzimy, cześć! O ja!
Jak w filmie.
お城に若い王子様が住んで。
No, Muffinka, ty musisz mówić, że 3 osoby są.
No 3, powiedzieliśmy teraz pani, to się uśmiechnęła. Zaraz wsiadamy do filiżanek.
Karoca zajechała.
Słuchajcie, trzeba zapiąć pasy, więc Pupcio Purin, nie obraź się, ale musisz pasy zapiąć. Będzie fajnie. Zaczyna się. Machamy pani. Bye, bye.
Dalej.
Było warto Pompompurin?
Było!
Było znowu super!
Jestem głodny!
A ponieważ są to moje urodziny, ja decyduję!
Jestem głodny!
Mamusia cię zostawia, idzie siku.
Weź, ej!
O, chcę wszystko! Ale nie, najpierw churroski urodzinowe, a potem zakupy.
No nie, widzowie, to był zły pomysł.
Ale patrz, jaka kolejka jest teraz. Dobrze, przyszliśmy wcześniej. Pompompurin musi zamówić churroski.
Dobra, zadanie masz zamówić to Pompompuryna, będzie śmiesznie.
Ale to co ja?
Nie, nie, masz to tak, inaczej nie będzie prezentu.
Dobra, stresuję się.
No, powodzenia, Popciopurin. To jest jego pierwsze zamawianie w sklepie.
To jest kuchnia tego przyjaciela Gastona.
Gaston, you've got to pull yourself together.
Konnichiwa. Konnichiwa. Two churros.
<laughs> To jest oszustwo.
One Donald Duck. Przecież to on.
Nie, Muffinka się speszyła.
Przecież zamówił. Zamówił.
To jest strasznie zamrożone.
Mamy dwa churroski, jeden dla
Pompompurina, drugi dla mnie, a ty nie chciałeś.
Co?
I mamy napój, który nie spróbuję, bo to jest zamrożone.
To jest pompopurinowych churrosków.
A moje?
Tak jak rok temu, przepyszne.
Co teraz?
Teraz chcę iść do zamku, do pałacu, bo zakupy będą później. Zapraszam.
Jakiego zamku ja chcę jeść?
Ach, dopiero co zjedliśmy churroski, Pompompurin. Lecimy do zamku.
Ale to ty zjadłaś.
Do zamku Cinderelli.
To ty zjadłaś churroski.
Zamek.
No i co się stało, o?
Nieczynny i nie da się tam wejść.
Ale całe szczęście byłam rok temu. Nic mi nie zepsuje tych urodzin.
Dobra, ale Pupciuś, nie sikaj do fontanny.
Pompompurin! Tu się nie sika.
Mówiłem, że będzie jedzonko. Nie, nie!
Prezent urodzinowy, no prezent!
Nie!
Tak jak wiecie, na ścianie w pokoju mam ogromną kolekcję
Uszków z Disneylandu i trzeba wybrać kolejne.
A skoro mam dzisiaj urodziny, to kitek mogę.
Beret lepszy.
Widzowie, jest nowość, mamy tak pałeczki z Pięknej Bestii. Herbatka, piękna filiżanka, proszę, ja to przywiozę.
Rozprujemy Pompompurina i do niego wsadzimy.
Nie.
To jest zamek z klocków Pięknej Bestii. Ej, w ogóle widzowie, ja wiedziałam, że z klocków Lego jest zamek Disneylandowy i ja go tak strasznie chcę mieć, ale on kosztuje chyba ponad 1000 złotych.
Chyba mój zamek. No dobra, Muffinka, masz dzisiaj urodziny. Wszystkiego najlepszego.
O.
Żartowałem.
Pompompurin, proszę. Patrz, to jest Crunchy z piękną i bestią.
I ma tutaj taki obryloczka, śliczny jest.
Jednego możesz.
O, to też mi się podoba. To było w czarno-białej kawiarni na czarno-białym challenge'u, nie?
Ale ty płacisz. Dobra, Muffinka, przepraszam, przepraszam. Nie wrzucaj mnie do pieca.
No, ale chciałam jeszcze talerzyki, ale one to już zginą w transporcie. To jest jego, bo Pompurin by miał klatę, jak włożył Gastona.
Z czego się śmiejesz? Przecież on ma klatę. Bum. Widzowie, nie fair jest tego. Widzowie, nie fair jest to, że chcemy z Pompompurinem iść na jedzonko, ale Muffinka mówi nie. Jeść! No i w końcu jedzenie.
Czekamy na kitka. Kitek idzie z jedzonkiem.
Zamówiłaś sobie muffinka?
Co?
Zamówiłaś sobie?
No to nie?
No jak? No dla mnie, dla Pompompunina.
Szybkie przedstawienie postaci. Mamy tutaj deserek Gastona. Kitek ma jakieś zestawy, a ja mam...
Jeszcze nie rozmrożone picie.
Jak to jakieś fryteczki dla Pompompunina? Wszystko tu jest dla... O, nowe.
Ej, daj mi to, daj.
W ogóle jak słodko wyglądacie razem. Wiesz, że on ci wszystko zje.
Nie.
Gaston, Gaston. Słodziutki.
Pompompurin, nie przy Gastonie, to jest fotel Gastona, lepiej od niego nie dostać.
Looking so down in the dumps.
Słuchajcie, fałszywy alarm, bo to było od 10, dlatego było zamknięte, a my już jesteśmy najedzeni.
Pomocy!
Pompompurin już nie marudzi, bo jest najedzony.
Pomocy! Zostaw mnie!
Idziemy do zamku.
Typowy kot. No, zachował się jak Pusheen, zobaczcie.
Totalnie jak Pusheen.
<laughs>
Jak ja sprzątam. Pompompurin czeka na myśl.
Mimo że jest psem, a nie kotem. Przecież ty się w niego nie wciśniesz.
Pierwsza.
Ej, zejdź mi, to moje miejsce.
Posuń się, to moje miejsce. Ja nie mogę się podzielić tronem z Pompompurinem, ale urocze to.
Dobra, trzymaj, wygrałeś.
Dużo lepiej.
Chcę nic mówić, ale jedna influencerka w Japonii miała w tym zamku ślub. Ślub, rozumiecie?
Jestem pewna, że to było gdzieś w tych pomieszczeniach.
Wydaje mi się, że nie.
Ukrytych. Pompompurin, musimy zrobić tutaj wesele.
Ale jeszcze mi się nie oświadczyłaś!
Dobra, moi drodzy, ponieważ są to moje urodziny, ja decyduję. Idziemy do Small Worldu, ponieważ chcę sprawdzić, w którym Disneylandzie Small World jest najładniej wykonany. Jej.
Pomocy! Co ty mu robisz, ej? Co?
Na baranach!
Pompompurin na barana.
O, zawsze tak tacie chodziłam, znaczy w sumie siedziałam.
<laughs>
Siedzimy w pierwszym rzędzie.
Pomocy, boję się wody.
Tam pęka. Herkules tu jest. Ładnie.
Pompuś!
Pompompurin chce to wysadzić chyba!
Dawaj, trzy.
TNT! Wow! Za mało chyba. Dawaj mocniej!
Uszami! Czekamy!
Wszyscy się dziwnie patrzą, bo Pompompurin w Disneylandzie trzeba mu kupić uszka. Jeszcze nie wybrałam, bo jeszcze nie znalazłam idealnych. Wybieramy uszka, ale mi jakaś ta taka nowa kolekcja się super jakoś nie podoba. Więc zastanawiam się nad Jasminą. Co ty na to Pompompurin?
Pomocy!
Z Aladyna.
Muffinka, kup mi to!
Pompompurin powiedział, że chce to.
To jest hamburger pluszakowy.
A tu jest jeszcze kanapka. O jaki sztos.
No on jest głodny. Ty jadłaś, on nie.
On nie? On nie wszystko zjadł.
Wcale nie. Chyba mu pasuje.
Myślisz, że będzie pasować?
No.
Ja uważam, że... Jak ci się podoba Pompuś?
Może być.
A mi się wydaje, że fajnie, a później bym od ciebie je wzięła i
Powiesiła sobie na ścianie.
Powiesiła sobie, no wiedziałem.
Z latającym dywanem z Aladyna. Ładne.
Kupciś obkupiony. Musisz mu założyć.
Okej, kupione. Wkładamy elegancko pod czapeczkę. O matko, jak ładnie.
Miki tutaj wszystko wymyśla. I szyję. To przeszkadza.
A Pompuś ma już uszko.
Ahoj, przygodo!
Ahoj!
Ahoj!
Są łódki.
Piratów z Karaibów.
Okej, wrażenia są takie.
Bardzo dopracowane wszystko było, ale było za ciemno.
No jak ja wyglądam, no robię to wszystko tylko dla muffinki.
Pompurin wreszcie pozna Stitcha, słuchajcie. Tu jest jakiś pokaz Stitchowy i ja się nie mogę doczekać.
Mój zwierzaczek Stitch. Jeśli widzieliście go, proszę.
Napiszcie do mnie, Lilo. O!
Dostaliśmy nawet tłumacza i tutaj będą nam się wyświetlać właśnie różne komunikaty po angielsku.
Będziemy szukać Stitcha. Cześć, Pupcio.
W pierwszym rzędzie. Moje urodzinki, filiżanki. Ja chcę filiżanki.
Ja chcę już do domu.
Jeszcze nie, mój drogi. Filiżanki, zaraz będzie pokaz z Donaldem.
Kto to Donald?
Moje urodziny, nie marudź.
Żółta jak Pupcio Purin.
Słuchajcie.
Tak, mamy żółtą!
Posuniesz się? Ty jesteś pewna?
Udało się! Ale Pupcio Purin zgubił uszy. Czekaj, tak mu dam, o.
O matko, o, wiesz co to będzie? Przekręci, tak.
Tutaj jeszcze mamy jednego pupciuszka.
Przygotujemy się. Pupciuś, uważaj na uszy.
Powodzenia. Wrum, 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 wrum.
Pupciuś, wychodzimy.
Wrum. Co to?
Póki jeszcze mamy czas.
On mi pomoże, on mi pomoże.
Wiesz, zaraz będzie parada Kaczora Donalda.
Ej, hamuje mnie!
No i dobrze! Przesadzasz!
Jak było?
Widzowie, dobrze, że nie miałam jedzenia w brzuchu.
O, <laughs> matko, widzowie, ciężko jest. Chodź, chodź, już, już.
O matko.
<laughs>
Restauracja Alicji w Krainie Czarów jest zamknięta.
Wszyscy są zgromadzeni na moje urodziny, moi drodzy.
Tak, ale...
Co prawda już są trochę nieudane, bo tu idzie parada zaraz Donalda, ale są nieudane, bo jest Alicji nie ma.
Dobra, słuchajcie, pan Pompurin zrobił, był bardzo grzeczny i zamówił nam jedzonko.
Patrzcie, w Disney Sea ostatnio próbowałam mochi w trzech smakach.
Mamy tutaj dużo jedzonka, więc zaczynamy.
Obiadek, już jestem taka głodna. Truskawka, wanilia, czekolada. Ciekawe, którego trafimy. Squish, squish. Truskawka.
Siemano, siemano.
Siemaneczko, moi drodzy, idę siku.
No po co miałem cię nagrać?
Kupiłam coś dla Pompompurin'a.
Co jest?
Wymiana.
<laughs>
Burgerowe, jedzeniowe. Będą ci lepiej pasować.
No dobra.
Ja założę te. O, a mu o matko, jakie wgniecenie.
No trzeba go...
I patrz, jak mu będzie świetnie dopasować.
Pomocy!
Tada! Widzowie, idziemy do domu strachu.
Wiesz o tym, że Pupciopurin się boi. On jest strachliwy.
O nie, ej, faktycznie Popciopurin jest strachliwy. Dom strachów w Ameryce był związany z miasteczkiem Halloween. Zobaczymy, jak będzie tym razem.
Ja nie chcę.
Chyba już się nie da wycofać.
Da się.
Moje urodziny da się.
Ja stąd uciekam. Pomocy!
Widzowie, zjeżdżamy w dół.
Nigdy więcej już z wami nigdzie nie idę.
Nie było tak strasznie. Ej, w Ameryce to było lepsze, bo było ubogacone miasteczko Halloween.
Boję się tylko jego te łóżko.
Ja też! Ja. Robi wrażenie. Kitosław i zamek.
Tak.
Zamek i Kitosław. I Pompompurin.
Nigdzie z wami nie idę już.
Pompompurin, żartujesz sobie w tym momencie?
Sorry. Sorry, nie zmieścisz się.
Podsiadłeś mnie, to będzie parada.
Sorry.
Nadjeżdża. Już jest ciemno.
No.
Ale ładnie karuzela wygląda. Jej, najlepsze urodziny ever.